Mówi Beata Pawlikowska. Lubię podróżować zupełnie sama, spotykać ludzi, rozmawiać, odkrywać nowe miejsca. A ta książka, czyli Blondynka, Jaguar i tajemnica Majów, to opowieść o mojej samotnej podróży przez Imperium Majów w Gwatemali, z której wróciłam kilka miesięcy temu. Opowieść zaczyna się w miejscu, gdzie zatrzymałam się i pomyślałam: w czasie podróży jestem jak żółta łódź podwodna, głęboko zanurzona we własnych myślach. Zdarza się jednak czasami, że ocean zamienia się w pustynię, tak jak wtedy, kiedy autobus wyrzucił mnie na szosie, a kierowca machnął w bliżej nieokreślonym kierunku. Tam? Zapytałam z nadzieją, nie do końca sama rozumiejąc, gdzie miałoby się znajdować to tajemnicze tam, z którego miałam łapać następny środek transportu. Odpowiedział mi ryk silnika wymieszany z kłębami czarnych spalin, które wzbiłyby się w powietrze jak potworna chmura, gdyby nie fakt, że spod kół autobusu jednocześnie podniosły się dzikie obłoki białego pyłu, który chwilowo zasłonił wszystko. Nawet moje własne myśli. Autobus pogalopował w siną dal, a ja, usiłując nie wykaszleć z siebie wszystkich wnętrzności, szarpnęłam za torbę i ruszyłam przed siebie. Szosa była w całkiem dobrym stanie, równa i gładka, pokryta asfaltem. Jedyna jej wada polegała na tym, że wciąż znajdowała się w trakcie budowy, a jeżeli ktoś widział kiedykolwiek budowanie drogi, to wie, że potrzeba do tego setek ton piasku, który rozpada się na drobny i sypki biały pył, który przy najmniejszym powiewie wiatru unosi się nad ziemię. Wiatru zaś tamtego dnia nie brakowało. Powiem więcej, trwał festiwal huraganów i tajfunów wywoływanych przez pędzące dookoła ciężarówki, autobusy i pick-upy. Właśnie przyjechał następny samochód, posypując mnie coraz grubszą warstwą białego kurzu, który skrzypiał w zębach, dławił w gardle i szczypał w oczy. Gwatemalscy kierowcy mają w sobie dziwny niepokój, który każe im pędzić na złamanie karku niezależnie od okoliczności. Równie gwałtownie naciskają na pedał hamulca, kiedy na horyzoncie pojawi się samotny pieszy. Nie trzeba czekać na nieistniejących przystankach. Wystarczy pojawić się na drodze, żeby zatrzymać pierwszy przejeżdżający autobus. Więc nie zdziwiłam się, kiedy nagle w chmurze kosmicznego pyłu usłyszałam zgrzyt hamulców i charakterystyczne rzężenie silnika. Był to jeden ze słynnych amerykańskich autobusów, które w latach sześćdziesiątych dowoziły dzieci do szkoły. Były specjalnie zaprojektowane z długą maską, z niewielkimi oknami podnoszonymi do góry i specjalną ramą do otwierania drzwi, którą obsługiwał osobiście kierowca. Wszystkie te autobusy były pomalowane na żółto i musiały spełniać tak surowe wymogi bezpieczeństwa, że okazały się prawie niezniszczalne. Po latach służby w Stanach Zjednoczonych trafiły do Meksyku, do Gwatemali, Nikaragui, Hondurasu i kilku innych krajów Ameryki Środkowej, gdzie przewożą dorosłych na jak najbardziej poważnych trasach międzymiastowych. Siedzenia są wprawdzie za ciasne, przestarzałe silniki zatruwają środowisko, a w środku wciąż wiszą instrukcje dla grzecznych uczniów, ale udało się zamalować żółtą farbę i napis cool bus, pełnymi fantazji kolorami miejscowych artystów. I taki właśnie autobus zahamował z piskiem opon kilka kroków ode mnie, a ja, zgodnie z lokalnym zwyczajem, z nadzieją zawołałam, dokąd chcę jechać. Musiało to zostać odebrane jako totalne nieporozumienie, dlatego że w następnej sekundzie autobus wypuścił na mnie kłęby czarnych spalin, posypując po chwili białym pyłem spod kół, odjeżdżając w pośpiechu. Z tej chmury wyłoniła się nagle Indianka z dzieckiem. Spojrzałyśmy na siebie z zaskoczeniem. Indianka była ubrana w tradycyjny strój, czyli w grubą, bogato haftowaną bluzkę zwaną huipil i spódnicę z kilku metrów materiału okręconego wokół bioder i związanego haftowanym paskiem. Ja miałam włosy białe i sztywne od kurzu, krótkie spodenki i koszulę z podwiniętymi rękawami. Poczułam się jak w filmie Powrót do przeszłości. Trafiłam właśnie do szczeliny w czasoprzestrzeni, a Indianka była uciekinierką z Imperium Majów, gdzie urządzano obławy na jeńców i niewolników. Nikt nie mógł być pewien swojej przyszłości. Bogowie opiekowali się światem pod warunkiem, że pod dostatkiem będą mieli tego, co lubią najbardziej, czyli ludzkiej krwi. Władcy własnoręcznie nakłuwali sobie języki, uszy i intymne części ciała, żeby nakarmić bogów własną krwią. Wojny urządzano wyłącznie po to, żeby schwytanych żywcem przeciwników złożyć w ofierze. Największym zdumieniem dla Majów było to, że Hiszpanie po przybyciu do Ameryki Środkowej strzelali do Indian z broni palnej i zabijali ich na śmierć. Takie marnotrawstwo nie mieściło im się w głowie, bo przecież martwy wróg jest całkowicie bezużyteczny. Żywego można przywiązać do pala, pomalować na niebiesko, białą farbą zaznaczając miejsce, gdzie znajduje się jego serce. Następnie wojownicy rozpoczynali dookoła niego dziękczynny taniec, przerywany na chwilę przez kapłana, który ostrym nożem nacinał genitalia ofiary i pierwszymi kroplami jego krwi smarował twarze boskich posągów. Potem ten taniec trwał jeszcze przez jakiś czas, żeby wreszcie na określony znak wszyscy tancerze jednocześnie napieli łuki i strzelali prosto w serce ofiary. Strzały sterczały z jego ciała jak kolce gigantycznego jeża, a krew ofiarowywano bogom. Były też inne sposoby składania ofiary z ludzi. Niektórych na przykład wrzucano do głębokich naturalnych studni zwanych cenote, gdzie mogli spotkać się bezpośrednio z bogiem deszczu. Gdyby wypłynęli z powrotem na powierzchnię, byłby to dowód na to, że odbyli boskie spotkanie i mają ludziom do przekazania ważną wiadomość. Czasami ceremonie odbywały się przed świątynią zbudowaną na szczycie piramidy. Jeńca kładziono plecami na okrągłym kamieniu, pomocnicy przytrzymywali go za ręce i nogi, a wtedy kapłan specjalnym czarnym obsydianowym nożem nacinał skórę między żebrami, a potem jednym ruchem wyrywał mu z piersi wciąż bijące serce.
Gdyby bogowie uznali, że ludzie niewystarczająco pilnie wypełniają swoją misję dbania o ich dobre samopoczucie, mogliby łatwo zniszczyć całe życie na ziemi i zabić wszystkich ludzi, tak jak to zrobili cztery razy wcześniej. Każde dziecko w Imperium Majów o tym wiedziało. Wiedziałam też ja. Z wyrazu twarzy stojącej przede mną Indianki domyśliłam się, że ona także o tym wie i być może w rzeczywistości jest tajemnym wysłannikiem z Imperium Majów, który wyruszył w przyszłość, żeby tam uzupełnić wciąż zbyt małe zastępy jeńców i niewolników przeznaczonych do złożenia w ofierze. Czas zatrzymał się na chwilę w kłębach spowijającego nas białego pyłu. Buenas tardes. Dzień dobry, rzuciłam nieśmiało, licząc na to, że bogowie Majów będą dla mnie łaskawi. Indianka otworzyła usta i błysnęła złotą gwiazdką, którą miała wstawioną w przedni ząb. Nie usłyszałam, co mówi, dlatego że jej słowa znikły w pisku hamulców białego minibusa, który zatrzymał się na drodze i wielce obiecująco otworzył dla mnie drzwi.